Siema, siema.
Jak cię do tego zmusili?
Jesteśmy znowu w Gothicu.
Teraz rozmawiamy. Bardzo dobrze. Teraz musisz zmierzyć się z jeszcze jednym.
Lecimy dalej. Oczywiście z tym.
Bardzo dobrze.
Z fabułą. Nie wiem, czy tu byliśmy, czy nie, ale wiem, że wszedłem na jakiś zapis.
Chodź.
Atakujemy oczywiście znienacka od razu. O shit. Nie możemy przegrać, rozumiecie? Czekaj, a co się stanie?
Koniec. Już po walce.
A, dobra. Ej. To tego to ja bym się nie spodziewał. Czekaj, ale kto mnie niby atakuje? Bo jest muzyka z tego. Ej, patrzcie, on się zbugował. No, we, dziadu. Wracaj tu. Dobra. Sprawdzimy, jak się teraz nam potoczy ta fabuła na przykład. Czekaj, nie do myśliwego, tylko do Oberta. Czy mogę spróbować jeszcze raz?
Czy mogę spróbować jeszcze raz?
O, oczywiście, że możesz.
Idź na arenę.
Ciekawe. Tego jeszcze nie sprawdzałem, jak to by wyglądało, gdybym przegrał.
Mnie to nie przeszkadza.
Dobra, to sobie damy pod czwórkę i na szybko się jeszcze do reszty najemy. I piszcie też, co z tym efektem, bo nadal go mam tak jakbym. Ten od trolla.
Chodź tu, chłopcze.
Spamujemy!
Walnij go. Dobra robota.
Uuu, a to jest ciekawe. Zadanie pokonane. Pokonaj Rita.
Niezłe itemy miał. Ej, ale to było nawet ciekawe. Ten awans na kolejny poziom, bo czegoś takiego jeszcze nie spotkałem, szczerze wam powiem. Co my możemy zrobić z poziomami? Piszcie, bo...
O, moja głowa!
Ej, bo ja serio jeszcze czegoś takiego nie miałem, bo ja nie gram w tą grę jakoś mega długo. Czekaj, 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 Reed, Reed, stój. Stój, bo mogę Nie!
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia. Nie zawracaj, to ostrze przetnie wszystko.
No nie, ja mogę z nim nie pogadać, no. Weź, chodź, jesteś na pomarańczowo.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Daleko zaszedłeś, a teraz zakończę twoją krótką przygodę.
Dobra. Szukam informacji.
Szukam informacji.
Jestem tutejszym mistrzem wojowników. Zmierzymy się.
Nie chcę walczyć. Mam lepsze rzeczy do roboty.
Zostaw mnie w spokoju!
Jaki zły. Ale nie, bo w tej grze, z tego co wiem, to chodzi o to, żeby właśnie unikać walki z ludźmi. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem. Albo ja coś źle ten. Wiem, że musimy na pewno się uleczyć i by się przydało też zrobić mikstury, ale nie wiem, jak się je robi kompletnie. Więc to też jest taki problemik nasz. Jak zawsze mi się mylą klawisze oczywiście. Nie Meryl, nie myśliwy, tylko... Gdzie jest ten... A, to jest Robert.
Bardzo dobrze. A teraz przyszedł. Bardzo.
Ej, dobra, czyli że... Ej, czyli że chcesz mi powiedzieć, że niezależnie od tego, czy ja bym mu wtedy powiedział, że chcę poćwiczyć, czy od tego, że nie chcę walczyć, to by to się skończyło właśnie tak? No to to jest... Ej, no. Weźcie w tej nowszej części, bo wiem, że wychodzi nowa. Zróbcie jakoś to porządniej. W sensie, żeby na przykład, nie wiem, żeby on odpowiedział jakoś na to normalnie, a nie. O, tak. To dam na da 20 aż. Nie wiem w ogóle ile mamy, ale okej.
Hej ty! Co tak się skradasz?
Hej ty, co tak się skradasz?
Chodź tu!
O ty, moją bronią walczy.
Dobra, a co jeśli my uciekniemy tu?
Opuściłeś arenę. Przegrywasz.
Ej, czyli że to... A, okej. Czyli że my po prostu nie możemy wyjść tak jakby za klatkę. Okej, ale... Dobra. Ciekawe, czy znowu będziemy mogli spróbować jeszcze raz, na przykład. Bo wiem, że jako nagroda tutaj są mikstury jakieś, chyba lecznicze, z tego co ją kojarzę. Obert. Jeszcze raz? What the co?
Czy mogę spróbować jeszcze?
Idź na arenę.
Dobrze, ja sobie tylko pozbieram troszkę chleba, bo muszę się najeść. Dzisiaj nie mam w ogóle jakoś zbytnio szans w tej grze, co nie? Taki to problem nasz. Na czwórkę. Pyk. I w ogóle ciekawe, czy jakbym ja teraz zginął, to czy bym znowu mógł spróbować jeszcze raz. To mnie naprawdę bardzo ciekawi. Ej, czekaj, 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 bo tu jest Reed. I on mi się pali na...
Ostrze, na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Nie mogę z nim pogadać, szkoda. A gdzie jest beczka z wodą, przepraszam bardzo? Bo woda też leczy z tego, co wiem. <laughs> Tu jest woda na przykład? Nie, tu jest pusta beczka.
Lepiej zważaj na słowa.
Czekaj, czekaj.
Nie zawracaj mi głowy.
Czego chcesz?
Anton poprosił mnie.
Anton, czego chce?
Korzystałeś z jednego z jego pokoi, nie płacąc za to i zabawi.
Ach tak! Pamiętam, jakby to było wczoraj. To było wczoraj. Anton ma dobry gust, jeśli idzie o artefakty. Wiesz,
Chyba czas.
nie podoba mi się
Złoto i list polecający.
Złoto.
Posłuchaj mnie bardzo uważnie.
Pomóżmy sobie nawzajem. Nie mam w tej chwili złota. Zapłać za mnie, a ja oddam ci złoto, gdy wrócisz.
Pozwolę ci
Ci użyć tego zaklęcia na Antonie. Dzięki niemu zapomnij o całej sprawie, nawet o mojej małej przygodzie z jego żoną.
A jak ja na tym skorzystam?
A jak ja na...
Jeszcze wiele się musisz nauczyć. Jeśli mu zapłacisz, będzie szczęśliwy i ja będę szczęśliwy, prawda? A i tak ci oddam pieniądze. Jeśli rzucisz na niego zaklęcie, dam ci list. Nie będzie pamiętał, żebym choć patrzył na jego...
Ale czy list polecający od ciebie miałby jakąkolwiek wartość?
Oczywiście.
Dość gadania, decyzja podjęta, tacy... To uczciwy... Nie.
Dość gadania. Decyzja podjęta.
Wolę z nim walczyć. Nie będziemy tutaj ten...
Tacy ludzie jak ty zatruwają Myrtanę. Płać. Natychmiast.
A co jeśli tego nie...
Pokażę ci.
Chodź tu!
Shit, bo my HP nie mamy! O nie. Wiem, napiszecie mi, że jestem geniuszem, że na niego idę bez HP kompletnie. Ale jak już go spotkałem, to czemu by nie przecież, co nie? Dobra, my sobie uciekniemy.
Ani kroku dalej.
Ja ci zaraz dam krok, ale nie jeden. Ucieczka! Płyniemy na alcie. W ogóle fajnie, że to nas nie męczy, co nie? <laughs> Takie XD. Bo możemy sobie tak pływać w nieskończoność tak naprawdę. Dzięki temu i nie wiem, czemu nas zaczęło nagle lagować przy tych liliach. One chyba coś mają z grafiką związane. Potrzebuję wody, no. Spadaj, myśliwi. Ta, myśliwi. Myśliwy. Spadła. Gdzie jest beczka z wodą jakaś? Beczki potrzebuję, beczki, beczki, beczki. Beczki, sreczki.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ej, czekaj, bo to jest jakiś handlarz. Co on tu w ogóle ma? O, żarcia nie ma. To wiesz co, to spadaj mi z takimi towarami. A ten na przykład.
Chwilkę się zrelaksuję.
Taki jakiś przymulony, nie wiem. My lecimy sobie na pewno, zrobimy sobie mięso na fulla.
Wiem, człowieku, wiem.
Wszystko. I wychodzimy stąd i lecimy w inwentory.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
O, widzisz. Taką grafikę już wolę.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Ja wolę grafikę w takim kolorze, panie.
Naprawdę myślisz, że...
O, i teraz możemy się bić, ty cały ba... Czekaj, jak mu było? Ba gówno? Chyba. Przepraszam, YouTube, nie banuj mi. Nie banuj mi, proszę, filmu, okej?
Ciebie to nie obchodzi.
Nie, w sensie nie usuwaj mi go, błagam. Ja naprawdę nie chcę mieć problemów, wiesz.
W końcu i tak cię do tego zmuszam.
Do czego mnie zmuszą? Do walki czy do
Jasne, czemu nie?
tego drugiego? Bo to drugie to ja bez problemu, nawet i bez zmuszania. Znaczy co? Jakie drugie? Co drugie? Hm? Ktoś coś mówił? Dobra.
Tak.
Mam nadzieję, że nie otworzę sobie teraz okna Windowsa w ogóle. On tam na mnie czeka, taki XD, co nie? On ma teraz takie... No, gdzie ten kolo? Czekam na niego tutaj już pół godziny, leję kuła. Mam dość. Nie wiem jak on, ja idę się drzemnąć.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Chociaż nie, czekaj, bo...
A teraz.
Dobrze, dobrze. Masz, weź.
<laughs> Ej, zcheatowaliśmy.
Byśmy nie mieli dość problemów.
Zcheatowaliśmy grę, o nie! Nie chciałem cheatować gry. Śpij do poranka.
Gorzej już być nie może.
Dobra, trochę itemów też stąd wzięliśmy sobie. W ogóle chwila, my sobie pozbieramy stąd itemy może jakieś. Jest coś jeszcze nie widzę, żeby mi się coś wyświetlało. W ogóle do czego jest ten czarny no to coś, co chwilę znajdujemy.
Wiem.
To czarne coś, możecie sobie przeczytać, nie chcę. Nie chcę, żebyście mnie potem poprawiali, co nie?
Będzie jeszcze więcej kłopotów.
Ej, ale zcheatowaliśmy grę, ludzie. Co teraz będzie?
Tylko tego.
Ej, racja, przecież spanie też leczy. Jestem... Wiem, co mi teraz będziecie pisać w komentarzach, że nie myślę. Ale tak jest przecież.
Chodź tu.
Lecimy z tobą. U ty, z mojej broni to się dobrze pierze, co?
Właśnie tak.
Ej, czekaj. Ej, naprawił się nam pasek. Naprawił się nam pasek chociaż energii.
Pokazałeś mu.
Ach, złoto. Na początek wystarczy.
Gościu, nie denerwuj mnie.
Chyba wezmę sobie broń. Zrobię sobie przerwę. Zostaw mnie w spokoju!
Co za dziad? Ile nam wziął tego złota? Nie! Ej, zobaczymy, czy nam zaliczy to zadanie. Jak nie, to mamy problem, bo no, bo będziemy musieli grabić wioskę przez nie wiem ile. Dobra, zobaczymy, bo teoretycznie zadanie jest wykonane. Teoretycznie. I powinniśmy za nie dostać nagrodę. Czekaj. Myli mi się. Zamiast alta nacisnąłem spację znowu. Pozdrawiam. Lecimy na razie do tego. Nie, nie naprawił nam się pasek. Pasek nam się naprawił tylko na chwilę na arenie. A jak nas zabił, to wrócił do normy. Nie.
Ciebie to nie obchodzi.
Co za dziadostwo. Dobra, tu jest gospoda?
Nie wierzę ani jedno słowo.
Nie, nie, tu jest gospoda. Gdzie jest gospoda? Przed gospodą siedziała jakaś kobieta.
Jasne, czemu nie?
Więc musi być ławka. O, właśnie tu.
Mnie to nie
Ej, czekaj.
Możesz przestać?
Ej, no, ale ja nie chciałem, no. We.
Tak, pewnie. Już
God damn it.
Pomyślał.
Nie mam HP, a ci mnie jeszcze biją, no.
Nie wierzę ani jedno słowo.
To jest dokąd teraz tak by the way. Nie no, super, co nie? Surowy chrząszcz. Zjedzmy sobie tego surowego chrząszcza. Wiem, mało widzicie, bo jest ekran cały w krwi mojej postaci. Jest mega ciemno, ale już wam się to naprawiło.
Grafika w tej grze jest w ogóle mega ładna jak na czasy jej wyprodukowania.
Miło się z tobą.
I to wam mówię szczerze.
Żartujesz sobie?
Więc jednak cię dorwałem. Więc jednak
No to i tak cię pokonam.
No, Boże. Ej, nie, ja chyba wiem co.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ani kroku dalej.
Bo ja jak uciekam, to oni się wtedy dalej na mnie i tak fokusują. Ale jak uznają mnie za kogoś innego może. Na przykład wtedy jak byłem mokry, to było podobnie. Przynajmniej mi się wydaje, że to przez to, że byłem mokry. W ogóle co tutaj jest? Halo? Ej, bo ja słyszałem o jakimś micie, że jak się do jakichś wodospadów podejdzie, to że to laguje. I że usuwa grę tak jakby. Czy jakoś tak, nie wiem. Nie pamiętam tego. Że coś się psuje wtedy. Tyle wiem. Że przy jakichś wodospadach, ale to bym musiał ich szukać pewnie. A nie, że przy miejscu, gdzie się zrespiłem zaraz. Bo to były chyba na wschód, czy tam jakoś tak, nie wiem. Jeśli ktoś pamięta, jak to było, no to może napisać w komentarzu. Przypnę serce oczywiście. Czy będzie, a jednak cię dorwałem?
Nie masz dość złota.
No nie. Dobra, to co ludzie? Będziemy musieli przejść na save'a przez to. Bo inaczej jak to zrobimy niby? Bo na tym save'ie już tego nie damy rady zrobić. Tego ten. W ogóle ja sobie sprawdzę jeszcze, ile mamy nagrania. 20 minut. To nie wiem, czy kończymy, czy nie. Ja bym nie chciał raczej przekraczać 20 minut na filmie. Poza tym jeszcze mam coś do roboty. Więc po prostu na następnym filmie będziemy na tym. Na save'ie sporo. Ja to odrobię i ten. I wtedy co zrobimy, bo inaczej się tego nie da. I nas czeka wyzwanie z mistrzem wtedy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.
Co ja robię? Pff, ta. Nara, wciskając escape, co nie? Ja poza tym też tych odcinków z tego nie chcę montować, bo
Skradasz się jak jakiś złodziej. Czego chcesz?
chodzi o to, że ja zacząłem to po prostu już nagrywać bez montażu, wrzucać bez montażu, no i chcę to tak skończyć, tak? To jest jedna seria po prostu, mam nadzieję, że krótsza, nie jakaś mega długa, że nie wiadomo co i szkoda, że na to się nie da wleść. Why? Czekaj, czy się da? Ej, no, od tej strony się da niby. Więc to jest ciekawe. Przez to się też da przeskoczyć XD. No nie, tu są ścierwo. Dobra, no to wracamy. Dobra, kończymy odcinek. Nara ludzie, do zobaczenia kolejnym razem, co nie? W ogóle coś tutaj jest. Więc jeszcze to sprawdzimy. Póki się słyszymy. Taki jakiś krąg dziwny. Czekaj, czemu? Do Sildren. A, że teleport, dobra, rozumiem. Tylko pytanie, czy ten O. Czy wy to... Ej. Zbugowane. Tu się nie da przejść. XD. Odkryliśmy buga w grze. Dobra. Kończę odcinek. Nara.